W dwudziestej kolejce P K O B P Ekstraklasy szesnasta w tabeli Korona Kielce podejmowała ostatni Ł K S Łódź. Między obiema drużynami osiem punktów różnicy i to ci, którzy tych punktów przed meczem mieli mniej, zaatakowali jako pierwsi. Strzał z rzutu wolnego Daniego Ramireza odbija Konrad Forenc. Pierwsza akcja Korony, dośrodkowanie Dawida Błanika z rzutu rożnego, dośrodkowanie, które zamieniło się w strzał. Piłkę poza linię wybija Dawid Arndt. Jeszcze raz Błanik i tym razem strzał Bartosza Kwietnia ponad poprzeczką bramki Ł K S Łódź. W natarciu znów gospodarze i znów przy piłce Dawid Błanik. Błanik w pole karne, Dominik Zator i fantastycznie interweniuje golkiper Ł K S Łódź. Dziś w bramce Dawid Arndt, bo lekko kontuzjowany jest Aleksander Bobek. Błanik z rzutu wolnego, Szeliga podbija piłkę. Arndt kontra Delmau, korzysta z błędu bramkarza Ł K S-u Hofmeister i Korona prowadzi jeden do zera. Miał jeszcze pretensje bramkarz zespołu gości, ale tu wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. Nie było spalonego, nie było faulu i Hofmeister może świętować pierwszego gola na ekstraklasowych boiskach. Na warze wszystko dokładnie sprawdził sędzia Szymon Marciniak i dał potwierdzenie, że tu bramka Korony jest prawidłowa, a w czterdziestej drugiej minucie jeszcze jedna szansa dla gospodarzy. Strzał Godinho obok bramki Ł K S-u. Aż siedem minut doliczone do czasu gry pierwszej połowy, bo była przerwa ze względu na zadymienie i teraz to Ł K S w natarciu, koszmarne błędy Dominika Zatora i Bartosza Kwietnia i Kaj Tejan przy piłce. Tejan do Balicia, Balić wprost do siatki i mamy remis w Kielcach. Husein Balić z bramką w debiucie w P K O Bank Polski Ekstraklasie. Jeszcze jesienią grał w lidze austriackiej w Lasku Linz, a teraz strzela gole dla Ł K S Łódź. Asysta Tejana, jeszcze tę piłkę podbił Miłosz Trojak, czym utrudnił interwencję Forencowi.
To już fragmenty drugiej części spotkania. Lepiej zaczynają ją goście z Łodzi. Tejan przepchnął się z Bartoszem Kwietniem i wpakował piłkę do siatki. Jest jednak sygnalizacja sędziego liniowego. Napastnik Ł K S-u był w tej sytuacji na spalonym, także gola nie ma. Wciąż jest remis jeden do jednego. Teraz Tejan fantastycznie do Ramireza. Dani Ramirez przegrywa starcie z Konradem Forencem. Kapitalnie zachował się tu bramkarz Korony i wynik wciąż nie ulega zmianie. Rzut rożny dla gospodarzy. Do piłki dopada Szykawka i teraz Dawid Arndt błysnął taką interwencją, jaką miał już na swoim koncie w tym meczu Konrad Forenc. Przewrotka Szykawki, ale naprawdę kapitalna parada golkipera Ł K S-u, a to doliczony czas gry Trejo! dwa do jednego dla Korony. Jak witać się z P K O Bank Polski Ekstraklasą, to tylko w takim stylu. Trejo został zimą sprowadzony z Phoenix Rising. To jest klub występujący w United Soccer League i dziś przywitał się z kielecką publicznością. Przywitał się w najlepszym możliwym stylu. Debiutancki gol, który zapewnia trzy punkty Koronie. Korona ucieka ze strefy spadkowej, spycha do niej Puszczę Niepołomice. Ł K S wciąż jest ostatni. Korona Ł K S dwa do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.